Ustawiłem największą jakość tą na YouTube. E, I teraz wystarczy filmik zrobić to, co ja po prostu. E, teraz tak. Wybieramy lokalizację pliku. E, pulpit, poradnik, zapisz i zakończ. Teraz to się będzie robiło, że jeśli mamy, dajemy zakończ. Zamykamy nasz program, nie jest nam to potrzebne. Tu się wyświetla jak, jak wyszedł filmik i mamy tu nasz ten e, projekt filmiku, ale nam wystarczy samo to. To resztę można usunąć. E, mi to nie przeszkadza, ale to usunę dla pokazu. E, dobra, mamy ten jeden filmik. Nazwijmy go poradnik. I tak go usunę szybko, ale dobra, jesteśmy na naszym koncie i po prostu wysyłamy ten filmik. Teraz to zajmie dwa razy krócej. Na przykład dziesięciominutowy filmik mi wysyła sześćdziesiąt minut. jedenaście dokładnie mi wysyłało sześćdziesiąt minut w tej najlepszej grafice, bo nie musi już przetwarzać tego filmiku i to jest dwa razy szybciej.